Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Zobaczcie, przede wszystkim z czym nam się kojarzy kozie mleko? Że to jest taki albo płyn, albo ewentualnie jeszcze proszek, taka forma sproszkowana, a tu takie zaskoczenie. Jeżeli chodzi o kosmetyk, kozie mleko do kąpieli firmy NaturDay, to zobaczcie, jaka jest konsystencja. To jest krem, widzicie? To jest taka bardzo leciutki kremik, bardzo fajny i ten krem można stosować do kąpieli, można stosować po kąpieli. Ale najpierw o tym, w jaki sposób, to znaczy w jakim celu i kiedy możemy go zastosować, a dopiero później Wam opowiem, w jaki sposób zrobić taką kąpiel, a w jaki sposób, kiedy stosować to na skórę. Wiemy już, że to jest produkt absolutnie naturalny, bo to jest kozie mleko, które ma bardzo fajny wpływ na nasz organizm i ogólnie, kiedy go stosujemy do wewnątrz, jeżeli chodzi o samo mleko, ale też po to się wykorzystuje w kosmetykach, w takich kremach i balsamach, że bardzo fajnie regeneruje naszą skórę. I tą kąpiel, taką prawdziwą z kozim mlekiem, zawsze nazywano kąpielą Kleopatry, ze względu na to, że genialnie zmiększa naszą skórę, wygładza tą skórę i ujędrnia, podciąga ją. A myślę, że na tym nam wszystkim też zależy. Natomiast warto pamiętać, że ten produkt zawiera proteiny w swoim składzie, a to bardzo fajnie łagodzi wszystkie podrażnienia, które na skórze mogą się pojawić i tworzy taki ochronny filtr, albo tak jak kosmetolodzy mówią, ochronny film na naszej skórze. I to bardzo fajnie sprawdzi się u ludzi, które mają bardzo wrażliwą skórę, które mają jakieś zmiany, podrażnienie, łuszczenie się, egzemy, łuszczyce, atopowe zapalenie i tak dalej. Wtedy, kiedy tą skórę trzeba chronić, i bardzo fajnie będzie nam też chroniło przed nadmiernym opalaniem się, jeżeli ktoś lubi w tym okresie, okresie takim letnim, jeżeli gdzieś wyjeżdżamy, no to wiemy, że to nasze ciało jest bardziej narażone na słoneczko i można wieczorem już po opalaniu się, po takim wieczornym prysznicu nasmarować na całe ciało, żeby odbudować tą naszą skórę, żeby ją wspomagać. Natomiast też będzie bardzo dobrą ochroną na wiatr i mróz. Dlatego jeżeli ktoś wyjeżdża na narty w zimie, to też powinien ze sobą taki kremik mieć, ale nie tylko jak przed wyjściem na przykład na zewnątrz, żeby smarować te otwarte części ciała, ale też po tym, żeby tą skórę zregenerować już po powrocie z takiego odpoczynku na świeżym powietrzu. Bardzo fajnie będzie takie mleko dbało o skórę zaczerwienioną i jeżeli takie podrażnienia, zaczerwienienia się pojawiają, to kozie mleko potrafi usunąć takie zaczerwienienia na skórze, czy to gdzieś na całym naszym ciele, czy to na twarzy i może być przy różnych otarciach, odparzeniach stosowane do gojenia różnego rodzaju małych jakichś pęknięć i ranek.
I bardzo jest idealny właśnie dla skóry problematycznej. Ja na sobie wypróbowałam. Ja mam taką skórę bardzo wrażliwą, bardzo problematyczną, bardzo trudno jest mi dobrać kremy i powiem Wam, nie zważając na to, że to jest balsam tak naprawdę do pielęgnacji ciała, ja go wypróbowałam też na twarz. Nasmarowałam na swoje naczynka, w ogóle na całą buzię i powiem Wam, że jest genialny, rzeczywiście bardzo fajnie łagodzi. I jest tak delikatna konsystencja, że wystarczy odrobineczkę. Pamiętajmy, że wszystkie kremy, wszystkie balsamy zawsze stosujemy na wilgotną skórę. Na wilgotną skórę wtedy zużyjemy bardzo mało, bardzo fajnie, równiutko się rozprowadzi, a dodatkowo pamiętajmy, że woda jest takim nośnikiem i bardzo łatwiej wtedy szybciej nam te produkty będą się wchłaniać. Ale to nie wszystko, nie samo kozie mleko jest w tym wspaniałym opakowaniu, jest jeszcze dodatkowo, tak jak mówiłam, kilka, czasami w produktach kilkanaście ekstraktów i różnych składników bardzo fajnych, naturalnych. I na przykład w kozim mleku dodatkowo jest olej jojoba, który zawiera witaminę E, a witamina E jest znana jako witamina młodości. I to jest produkt, który bardzo mocno będzie nam wygładzał tą skórę i będzie likwidował drobne zmarszczki. Dlatego jak najbardziej może być stosowany na twarz, może być stosowany gdzieś tu w okolicy zmarszczek, gdzie się pojawiają te kurze łapki. Bardzo fajnie nawilża i likwiduje swędzenie, które może się pojawiać na skórze suchej, na skórze zmęczonej. Bardzo często też w pewnym wieku pojawiają się takie swędzenia, no brzydko to brzmi, bo nazywa się to swędzenie starcze, ale tak naprawdę jest to związane z tym, że skóra po pierwsze jest przesuszona, a po drugie skóra już nie ma tego właściwego pH, co jest bardzo, bardzo istotne i wtedy mogą się pojawiać różne pęknięcia na tej skórze i mogą wdrapywać się infekcje i właśnie takie kozie mleko, które będzie z jednej strony łagodzić, nawilżać, goić te zmiany, zapobiegać tym stanom zapalnym, to warto wiedzieć, że kozie mleko zawiera naturalny kwas mlekowy, to znaczy będzie odbudowywać pH naszej skóry. To jest też taki krem, można powiedzieć, probiotyczny, bo będzie ten kwas mlekowy nam pomagał odbudowywać florę bakteryjną. Natomiast kolejnym składnikiem właśnie tego produktu pod nazwą kozie mleko jest też sól z Morza Martwego. Są tu zawarte minerały, które odżywiają komórki naszej skóry. 24 minerały znajduje się w Morzu Martwym. To jest to, co jest dla naszego organizmu bardzo niezbędne. I wiecie, że Morze Martwe w ogóle jest znane z tego, że ludzie tam jeżdżą przy różnego rodzaju problemach na skórze. Jeżeli ktoś ma egzemę, łuszczycę, no to kąpią się w Morzu Martwym, stosują różne zabiegi z solą z Morza Martwego. My będziemy ten produkt mieli tu. W kozim mleku dodatkowo te minerały, które będą pomagać nawet przy problemach dermatologicznych i będą dodatkowo nawilżać skórę. I to nawilżenie będzie się trzymało przez dłuższy czas. Natomiast musimy, kochani, rozróżnić, co to znaczy natłuszczenie, a co to znaczy nawilżenie.
Nie chodzi nam o natłuszczenie, żeby to błyszczało i żeby to dawało taki efekt, że wydaje się, że jak jest tłusta, no to znaczy, że jest fajne. Bardzo często takie zwykłe natłuszczenie jakimiś tam nie zawsze dobrej jakości kremami, olejami powoduje, że nasza skóra wręcz odwrotnie cierpi, bo my wtedy blokujemy ten proces oddychania naszych komórek, oddychania naszej skóry. A nam nie o to chodzi. Nam chodzi o to, żeby zregenerować tę skórę, żeby ona oddychała, funkcjonowała prawidłowo i żeby ona była nie natłuszczona, a nawilżona. I to spowoduje regularne stosowanie produktu, który z jednej strony będzie nawilżał, regenerował, ale z drugiej strony też będzie odżywiał. A dodatkowo kozie mleko zawiera kolagen. Słuchajcie, kolagen, który jest podstawowym białkiem naszej tkanki łącznej i on odpowiada za to, czy skóra jest sprężysta, czy jest jędrna i kolagen też odpowiada za utrzymanie wody w komórce, żeby właśnie to było naturalne nawilżenie. I wtedy wiemy, jak już wiemy, jak to działa, to możemy sobie nawet sami zrozumieć, w jakich sytuacjach taki produkt można zastosować. Jeżeli człowiek mocno rośnie w okresie dojrzewania, kiedy bardzo szybko rośnie młodzież, no to jak najbardziej taki balsam może być stosowany, on wtedy zapobiega powstawaniu rozstępów na skórze, bo bardzo często u młodzieży rozstępy się pojawiają, bo po prostu organizm nie nadąża za tak szybkim wzrostem. Dodatkowo bardzo fajnie stosować kobietom w ciąży. To jest zapobiega powstawaniu rozstępów, jak po porodzie też, żeby odbudować i zregenerować skórę. Bardzo często też przy ćwiczeniach fizycznych osoby, które sobie lubią tam przepakować troszeczkę, to wiedzą, że w momencie, kiedy bardzo szybko rośnie im ta masa, no to niestety też rozstępy mogą się pojawiać, także na to też warto zwrócić uwagę, jak również przy odchudzaniu, żeby cieszyć się później w procesie po odchudzaniu tym ładnym ciałem, żeby to ciało nie było obwisłe, to jest produkt do codziennej pielęgnacji całego naszego ciała. Kolejne zastosowanie koziego mleka to jest problem trądzikowy lub jakichkolwiek wyprysków. Właśnie ze względu na to, że zawiera kwas mlekowy. Można stosować wtedy na twarz i można robić takie maseczki bardziej, nie tylko delikatno, cieniutko smarować, a takie maseczki, kiedy smarujemy taką grubszą warstwę. Można też stosować przy wypryskach na ramionach, na plecach. Bardzo często ludzie tam mają i zwróćcie uwagę, bardzo często też mają, szczególnie osoby młode, takie różne zmiany niefajne, albo wypryski, albo takie, no nie wiem, takie grudki, zaskórniczki w okolicy tu na przedramieniu. I wtedy będzie po prostu niezastąpiony ten produkt.
Jedynie, że trzeba pamiętać, że jeżeli chodzi o zmiany tu gdzieś na plecach, na właśnie przedramionach, chociaż tak naprawdę na buzi też, to wszystko pokazuje, że my mamy zaburzoną florę bakteryjną nie tylko na skórze, my ją mamy zaburzoną ogólnie. Przede wszystkim trzeba zadbać też o jelita. I jeżeli ten produkt kozie mleko my będziemy stosować zewnętrznie, to przy takich problemach jak wypryski, gdzie by one się nie pojawiły na naszym ciele, to my musimy koniecznie zastosować probiotyk, symbiotyk, nasz OptiProbio, żeby tą florę bakteryjną odbudować. To szczególnie u młodych ludzi trzeba zwrócić uwagę, myślę, że tu rodzice bardziej powinni zwrócić uwagę na to, co się dzieje w tych jelitach, jeżeli organizm alarmuje i wyrzuca to z góry, tu wszystko na skórze. Bo można sobie łagodzić, oczywiście można to wszystko smarować, ale żeby ten problem znikł raz i na zawsze, to z florą bakteryjną trzeba popracować, a tu trzeba też zwrócić uwagę na dietę. No oczywiście trzeba ograniczyć cukier. Wiemy, że trzeba ograniczyć te wszystkie słodkie bułeczki, gazowane napoje, no Coca-Colę i tak dalej. No, dla młodych to może nie jest takie łatwe, natomiast pamiętajmy, że nasze zdrowie jest bezcenne. Aha, no jeszcze jeden slajd Wam nie pokazała, ja myślę, że to też jest bardzo istotne, że ze względu na to, że odżywia, zapobiega rozstępom, uelastycznia skórę, zmniejsza blizny, kochani, redukuje celulit, no to myślę, że każda pani już będzie chciała to w swoim domu mieć. Zobaczcie, co robimy. Pierwsza rzecz to oczywiście kąpiel. Od kąpieli zacznę. Można z takim kremem, wyobraźcie sobie, to jest krem. Natomiast takim kremem można zrobić kąpiel, dodać ten produkt do kąpieli. I teraz Wam pokażę, jak to najlepiej zrobić. Dlaczego pokażę? Bo jeżeli my z Wami weźmiemy taki krem i wrzucimy go po prostu do wanny, to on nam za bardzo się nie rozpuści. I jeżeli chcemy taką kąpiel zrobić, a naprawdę będzie cała kategoria ludzi, która taką kąpiel robić będzie. Ja Wam powiem jeszcze drugi sposób, jak ja to stosuję. Ale najpierw taki, który, no myślę, że na przykład dla małych dzieci przy atopowym zapaleniu skóry, albo dla osób starszych, które no nie są w stanie się wysmarować, ktoś mieszka na przykład sam, nikt mu nie pomoże gdzieś tam plecki posmarować, albo no po prostu chcemy tak się zanurzyć, bo wiecie, że kozie mleko bardzo fajnie też regeneruje włosy. Natomiast no można oczywiście posmarować takim kremem na końcówki włosów, zostawić i później to spłukać, ale jest inny sposób, na przykład w kąpieli. I wtedy taką kąpiel trzeba zrobić. Natomiast, tak jak mówię, jeżeli wrzucimy po prostu do wody, to się nie roztopi. Dlatego ja mam dla Was tak, żeby pokazać, taki słoiczek, to może być każdy pojemnik. Ja niekoniecznie polecam szklany pojemnik trzymać w łazience, to jest niebezpieczne, żeby nam się nie stłukł, ale każdy pojemnik, czy to właśnie jak będzie już puste takie opakowanie, czy to po jakimś szamponie, nalewamy odrobinę wody, Bierzemy łyżeczkę, bierzemy taką łyżeczką, o taką czubatą, na wannę wystarczy, o tak rozprowadzamy, o teraz się ochlapię trochę. Zamykamy taki słoiczek z tym kremem i robimy taką prostą mieszaneczkę. Bardzo łatwo się rozpuści i zobaczcie, bardzo jednorodna masa nam taki roztwór wyszedł i to wlewamy do kąpieli. To jest jeden sposób. I tu jest 300 ml. Jak będziecie brali taką łyżeczkę, no to myślę, że zwykle mała łyżeczka to jest 5 ml. Natomiast jak weźmiemy taką dużą czubatą, no to może jakieś 7 do 10 ml tam wrzucimy do jednej kąpieli. No to jak mamy 300, to nam 30 kąpieli. Jak robimy to 1, 2 razy w tygodniu, to ohoho, na ile nam to starczy. Bardzo oszczędny produkt. Ale powiem Wam tak, jest specjalna metoda, jak robią kąpiel w bardzo drogich, ekskluzywnych spa. Tam nie dodaje się olejki do wanny, nie dodaje się jakieś tam, nie, czasami się dodaje, ale chodzi mi o takie ekskluzywne zabiegi, kiedy najpierw te wszystkie cudowne rzeczy, olejki, kozie mleko, krem, to wszystko się smaruje na ciało, a dopiero później się wchodzi do kąpieli. I to jest coś zupełnie innego. Trzeba po prostu wysmarować całe swoje ciało takim kozim mlekiem, odczekać jedną, dwie minutki i zanurzyć się w takiej kąpieli. Wtedy ciepła kąpiel, ciepła woda powoduje, że bardzo fajnie to wchłania się przez naszą skórę do naszego organizmu, głęboko tu do naszych wszystkich warstw skóry. Bardzo fajnie ta skóra jest wtedy zmiękczona, wszystkie te mikroelementy dostają się bardzo głęboko też do krwiobiegu. Natomiast rozpuszcza się to nie po prostu w wannie z takiego roztworu w wodzie, tylko z naszej skóry to też się rozpuści i będzie te kozie mleko w tej wodzie naszej i my tam sobie poleżymy te 15-20 minut, tak samo jak tu na obrazku ta pani można zanurzyć głowę, żeby jeszcze te włosy też się zregenerowały. I taka kąpiel jak najbardziej jest wskazana. Także jest dwa sposoby zrobienia kąpieli. Rozcieńczyć w wodzie albo nasmarować na siebie. Natomiast dla osób, które nie mają wanny, mają tylko prysznic. Jest fajny zabieg, który dokładnie w ten sposób robimy. To jest moczenie lub kąpiele, można tak powiedzieć, dla stóp lub dla dłoni. Szczególnie osobom, które mają jakieś otarcia na stopach, na przykład pęcherze się pojawiają po jakichś tam nowych butach, albo jeżeli chcemy zadbać o swoje pięty, Tym bardziej teraz, kiedy te pięty są widoczne, chodzimy w sandałkach, no to żeby były mięciutkie, ładniutkie, żeby nie pękały, to taki zabieg można zrobić. Ciepła woda, łyżeczka takiego mleka koziego i można sobie nóżki moczyć. Chociaż jest jeszcze jeden sposób i myślę, że ten sposób Wam też się spodoba, za chwilę o nim powiem. Natomiast jest coś takiego jak codzienna pielęgnacja ciała, to jest po prostu smarowanie na wilgotną skórę, delikatnie wysmarować całe ciało. Ten krem, to on wtedy też bardzo ładnie się rozprowadza. Ale maseczki z kozim mlekiem. To jest maseczka na przykład, kiedy my tego kremu stosujemy nie ciuniusieńką warstwą, a stosujemy troszeczkę grubszą warstwą i zostawiamy na twarzy też na jakiś czas, troszeczkę dłuższy, 15, 20, możecie to i 40 minut i później całą resztę, ten nadmiar, który nam się nie wchłonie, można ściągnąć kosmetycznym wacikiem lub po prostu spłukać wodą. I dokładnie to samo można robić z rękami. Jeżeli ktoś ma bardzo zniszczone ręce, a ja już nawet wiem, komu mogę to polecić wśród swoich koleżanek, kiedy ręce się bardzo niszczą, albo ludzie pracują bardzo dużo, na przykład mam koleżankę, która pracuje w szkole, ona sprząta, no to te ręce, chociaż to cały czas robi w rękawiczkach gumowych, ręce ma strasznie zniszczone. Podejrzewam, że te rękawiczki gumowe to też no tak źle robią, bo ta skóra u niej nie oddycha. Ludzie, które też pracują w ogrodzie, albo czasami w domu, no też no dużo mamy różnych prac i możemy te ręce mieć zniszczone troszeczkę bardziej, to wtedy poleca się gęsto nasmarować kozie mleko i założyć takie rękawiczki. Wiecie, takie zwykłe, które do farby się używa, kosmetyczki korzystają, albo w sklepach czasami widzimy, jak bułeczkę sobie bierzemy. Można kupić sobie cały zestaw takich rękawiczek, to groszowe sprawy i to chyba w sklepie fryzjerskim można sobie kupić i taką rękawiczkę później zakładamy. To powoduje, że nam te kremy nie będą tak szybko wysychać, a bardzo fajnie jeszcze stworzy taki efekt rozgrzewający. I jest jeszcze jeden sposób, jeżeli będziecie w domu mieli drugi produkt, a polecam, żeby to był jeszcze drugi dodatkowo oprócz koziego mleka solny peeling, to wtedy jeszcze lepiej o ręce będziecie mogli zadbać, bo najpierw zrobicie peeling, to on Wam da ten efekt rozgrzewający, a dopiero później po spłukaniu nasmarujecie takie kozie mleko. I takie zabiegi możemy już robić. Kto ma te produkty, to już może robić nawet dzisiaj, to wszystko po kolei wypróbować. A jeżeli Wy, kochani, już coś wypróbowaliście i macie jeszcze swoje inne jakieś spostrzeżenia, jakieś rady, jak można kozie mleko zastosować, to bardzo będę Wam wdzięczna i nie tylko ja, myślę, że inne osoby, które to oglądają, to też będą Wam wdzięczne, jeżeli w komentarzach napiszecie, w jaki sposób też stosowaliście te produkty i właśnie w tym momencie to kozie mleko i jakie są Wasze efekty.